Cześć dziewczyno, chłopaku, jeśli podnosisz ciężary, jeżeli trenujesz trójbój, dwubój lub crossfit lub inne sporty siłowe, to dziś pokażę Ci trzy proste ćwiczenia, jak zwiększyć swoją efektywność. A dla osób, które spędzają czas siedząc, pokażemy, w jaki sposób mogą pomóc sobie z bólami odcinka lędźwiowego. Na przykładzie Pawła przedstawię Wam teraz, jak wygląda przebieg taśmy powierzchownej tylniej. Możemy patrzeć na ten łańcuch dwojako. Rozpoczyna się on od naszego czoła, przebiega przez całą strukturę naszego kręgosłupa i zaczyna rozchodzić się na kończynę dolną lewą oraz kończynę dolną prawą. Ten łańcuch służy do tego, że nasza pozycja jest wyprostowana, czyli kiedy byliśmy w łonie mamy i byliśmy złożeni, to dzięki temu łańcuchowi stoimy wyprostowani jako jedyny ssak. Przez te trzy proste ćwiczenia, takie jak mobilizacja rozcięgna podeszwowego, mobilizacja e, całej łydki oraz mobilizacja całej długości łańcucha, e, działają one natychmiastowo i pozwolą Wam na lepszy przysiad, na lepsze czucie w martwym ciągu, a dla osób, które borykają się z bólami odcinka lędźwiowego, pozwoli na chwilę skorygować ten ból, a w dłuższym stosowaniu na pewno mm, zmniejszy bolesność e, o kilka stopni lub całkowicie. Pierwszym ćwiczeniem będzie rolowanie rozcięgna podeszwowego. Rozpoczynamy od guza piętowego, kierujemy się w stronę palców i palucha. Paweł, hop, piłka ląduje pod stopą i rozpoczynamy. Paweł przesuwa piłkę od pięty do palucha lub palców, szuka bolesnego miejsca na rozcięgnie, zaczyna zaciskać palce i palucha i otwierać. Po to, żeby stopa stała się bardziej dynamiczna i po to, żeby zdeprogramować przebieg całego łańcucha powierzchownego tylniego. Stopa, kiedy wspinaliśmy się po drzewach, e, miała funkcję chwytną, tak jak nasza dłoń. I kiedy wstaliśmy na dwie nogi, to niestety ta funkcja dosyć mocno się jej zaburzyła i przestała być tak dynamiczna, jak powinna być. Paweł, przesuwając kilkukrotnie po rozcięgnie, mm, wyszukuje tych punktów kilka. Następnie po wyszukaniu wszystkich tych punktów wykonuje szybkie, cięte ruchy na piłce. Drugim naszym ćwiczeniem będzie rolowanie łydek. Łydki będziemy traktować jako duże stabilizatory. Jeżeli taśma powierzchowna tylnia na jej przebiegu e, gdzieś nie daje rady, a taśma powierzchownia przednia też również nie daje rady, to dochodzi do tak zwanej walki balansu z dysbalansem. Dlatego łydka musi zbierać tą siłę. E, przez rolowanie łydki jesteśmy w stanie wprowadzić mm, zróżnicowanie napięcia w naszym, e, w naszym przebiegu wszystkich łańcuchów. Paweł, hop, łydka pod Na roller i zaczynamy. Pamiętamy o tym, że łydka ma stronę wewnętrzną oraz zewnętrzną. Jest to duży kawał mięsa. Rozpoczynamy pracę w okolicach hop, naszego Achillesa i kończymy pracę w okolicach naszego dołu podkolanowego. Teraz wyszukujemy bolesne miejsce. Jeżeli je wyszukamy, zaczynamy pracę stopą po całej hop, jej ruchomości. Jeżeli nie czujecie bolesnych punktów, możemy położyć sobie dodatkowo stopę na e, drugą nogę na nogę i przesuwamy przód, tył, przód, tył. Tak jak w rozcięgnie podeszwowym, Paweł wyszukuje kilku punktów, wykonuje ruch, a następnie kończąc wykonuje na całej długości przebiegu szybkie, cięte ruchy. Od, do, od, do. Hop. Kolejnym ćwiczeniem po mobilizacji naszego rozcięgna podeszwowego oraz mobilizacji naszej łydki jest dynamiczne ćwiczenie na taśmę powierzchowną tylnią. Pokażę Wam kilka możliwości jej wykonania, jak dla osób, które są bardziej sprawne i dla osób, które borykają się z bolesnością odcinka lędźwiowego. W tym ćwiczeniu najpierw będzie pokazany regres tego ćwiczenia dla osób, które borykają się ze sztywnością kręgosłupa lub z bólem odcinka piersiowego lub na całej długości na przebiegu kręgosłupa. Wciągamy powietrze nosem, hop, wypuszczamy, kierujemy naszą brodę do mostka i wykonujemy zrolowanie na całej długości naszego kręgosłupa. Kiedy czujemy dyskomfort, wracamy do pozycji wyprostnej. Powtarzamy to ćwiczenie kilkukrotnie, aż do momentu, kiedy dyskomfort będzie pojawiał się w późniejszym etapie. Dla osób, które są bardziej mobilne i wytrenowane i nie odczuwają sztywności na przebiegu kręgosłupa, będziemy wykonywać pełną wersję tego ćwiczenia. Powietrze wciągamy do nosa, wypuszczamy, hop, brodę kierujemy do mostka, rolujemy się na całej długości kręgosłupa, ręce dotykają ziemi, rękami dochodzimy do pozycji pompki. Teraz ustawiamy miednicę, napinamy pośladki, po to, bo pośladki tworzą naturalną zbroję dla odcinka lędźwiowego. Wycofujemy biodra do tyłu, głowę chowamy między ramiona i zaczynamy pracować dynamicznie, wciskając raz jedną piętę, raz drugą piętę. Hop. Dla osób, które są mniej lub bardziej wytrenowane, mogą robić to na prostych lub na zgiętych kolanach. Po kilkukrotnym powtórzeniu dochodzimy prostymi nogami do naszych rąk. Hop. I teraz zginamy kolana i unosimy się do góry do pozycji wyprostnej. To ćwiczenie powtarzamy kilkukrotnie przed treningiem jako dynamiczne rozciąganie lub po treningu, po to, żeby zdetonizować napięcie na przebiegu taśmy powierzchownej tylnej. Wiecie już, jak wygląda przebieg łańcucha powierzchownego tylniego. Wiecie już, jak go mobilizować w trzech prostych ćwiczeniach. Możecie wykonywać to na sali treningowej, możecie wykonywać to w domu. Wystarczy to tylko robić. Dbajcie o siebie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.